Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Ze zbioru A, do którego należą elementy -3, -2, -1, 1, 2 i 3, losujemy liczbę A, natomiast ze zbioru B, składającego się z elementów od -1 do 2, losujemy liczbę B. Te liczby są odpowiednio współczynnikiem kierunkowym i wyrazem wolnym funkcji liniowej f od x równej ax plus b. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymana funkcja f jest rosnąca i ma dodatnie miejsce zerowe. Tutaj musimy sobie przypomnieć własność funkcji liniowej. Jeżeli mamy funkcję liniową f od x równą ax plus b, to teraz tak, a, czyli współczynnik kierunkowy, odpowiada za to, czy funkcja rośnie, maleje, czy jest stała. Jeżeli a jest większe od zera, to z tego wniosek, że funkcja rośnie. Jeżeli a jest zerem, z tego wniosek, że funkcja jest stała. Jeżeli a jest mniejsze od zera, z tego wniosek, że funkcja jest malejąca. Natomiast b jest wyrazem wolnym. I teraz jeżeli b jest dodatnie, to znaczy, że punkt przecięcia osi OY jest większy od zera. Jeżeli b jest równe 0, to wtedy mamy, że jest punkt przecięcia równy 0, a jeżeli b jest mniejszy od 0, to wtedy wniosek, że punkt przecięcia OY jest mniejszy od 0. Czyli na przykładzie y równa się 2x plus 3 zobaczmy, że ta funkcja jest rosnąca, ponieważ a jest dodatnie i przechodzi przez 3 na osi y, czyli przechodzi przez to miejsce. Tak ta funkcja wygląda, y równa się 2x plus 3. To jest wykres naszej funkcji w takim uproszczeniu. I zobaczmy, że ta funkcja jest rosnąca, ale ma ujemne miejsce zerowe, czyli ujemny punkt przecięcia osi x. W naszym zadaniu my chcemy, żeby funkcja była rosnąca i żeby miała dodatnie miejsce zerowe. Zobaczmy, że taką funkcją będzie funkcja na przykład y równa się 2x minus 3. Zobaczmy z ujemnym punktem przecięcia osi y. Tu mamy minus 3 na osi y. I zobaczmy, jeżeli funkcja jest rosnąca i ma ujemny punkt przecięcia osi y, to wtedy jej miejsce zerowe, czyli punkt przecięcia osi x, jest dodatni, bo tutaj może być na przykład 3 drugie. Prawda? Czyli warunki, jakie muszą być spełnione w tym zadaniu, to a większe od zera, żeby funkcja była rosnąca, i b mniejsze od zera, żeby miejsce zerowe wypadało dodatnie. To są warunki, które muszą być spełnione. No i teraz, żeby obliczyć prawdopodobieństwo takiego zdarzenia, najpierw określmy omegę, czyli wszystkie możliwe zdarzenia. Czyli losujemy dwa elementy. Losujemy najpierw A, czyli mamy do wyboru 1 z raz, 2, 3, 4, 5, 6 elementów. I później B losujemy, żeby wylosować B, mamy do wyboru 1 z 4 elementów. Czyli nasza omega to 6 razy 4, czyli 24. Natomiast teraz tak, żeby zdarzenie było sprzyjające, To tak, a musi być dodatnie. Ile tutaj mamy liczb dodatnich w zbiorze A? W zbiorze A są 3 liczby dodatnie, czyli mamy 3 razy. Teraz b musi być ujemne. Ile mamy ujemnych b? Jest jedno ujemne b, czyli tutaj mamy jeden element. 3 razy 1, czyli mamy 3. Prawdopodobieństwo zatem zdarzenia A to jest liczba zdarzeń sprzyjających, czyli moc A przez moc omegi, czyli w naszym zadaniu moc A, czyli 3 przez moc omegi, czyli przez 24, czyli mamy 1 ósmą. Prawdopodobieństwo zdarzenia A to 1 ósma i to jest odpowiedź do zadania. Mamy 4 punkty za to.